Get that jive jack, put it in pocket till I get back. Going down.
Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Taksi ZRT oraz...
Mika!
Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy razem w Hero Zero. Słuchajcie, jestem dzisiaj z Miką, tak jak widzicie. No i mamy zamiar wam troszeczkę porobić misji. Dzisiaj skończył się rok szkolny, słuchajcie, nareszcie skończył się rok szkolny. Chciałbym wam zapowiedzieć, że odcinki będą robione częściej, będą robione sumienniej, będą robione z większym przyłożeniem, z jeszcze większą częścią mnie, mimo tego, że daję z siebie 100% na każdym odcineczku, to będę dawał 200, 300 i 700, słuchajcie, tak, nawet może 1800 jak się uda. Kappa, nie, no dobra, teraz to dowaliłem. Dobrze, zaatakujmy sobie trzy osoby, niestety tylko trzy, ponieważ zmieniłem, słuchajcie, uznałem, że już po prostu nie jest mi potrzebny ten wspomagacz ataków, więc no ligówki już, słuchajcie, odłożone są na taki troszeczkę późniejszy plan, także spoko loko, walę was w czoko, żartuję, wy mnie walicie, z przyjemnością. Dobra, no i atakujemy Tali Jupiter, albo Jupiter, nie wiem. Dobra, 7 punktów ligowych. Mam, słuchajcie, 1950 ligowych. Zadanie, bohaterski czyn jest na 2000, także no trzeba będzie jeszcze troszeczkę dobić. Ja ostatnio, słuchajcie, zrobiłem kilka misji. Mamy 37%. 494 misje wykonane na 1322. Nie no, zarąbiście. Ale przede wszystkim, co dzisiaj będziemy musieli zrobić? W sklepie chyba podejrzewam, że będzie niewykonane do zrobienia. Będzie trzeba u 50 przedmiotów przerobić. Dobra, no to my to dzisiaj zrobimy. Dlatego, że myślę, że warto, słuchajcie, tę misję robić. Po prostu one nas niewiele kosztują, a mimo wszystko możemy sobie je porodzić.
Porodzić.
Porodzić, boż!
Oczywiście, możemy je porodzić.
Boż, <laughs> tak, Suś. Ale najpierw zrobimy dla was i tak zadanka nadzwyczajne, żeby was nie zanudzać.
To ja chcę.
Umówmy się tak, że przerobimy wszystko dopiero na późniejszej części odcinka, żeby was nie zanudzać.
Zdążymy?
Mika oczywiście tutaj wszystko będzie dzisiaj operowała, także Mika, do dzieła, synu!
Okej. Od tego. Dobra, ale wszystko pozdejmować na 100%.
Tak.
No okej.
Interesują... Czekaj, musisz... Czekaj.
Co muszę?
Zróbmy tak. Pyc. Ja sobie to będę widział na drugim monitorku, a ty tutaj.
O nie! Ale śmiechowo.
Dobra.
Mogę.
No to lecisz.
Okej.
Wszystko możesz pomijać. Słuchajcie, mamy 100% praktycznie szans na wygranie wszystkiego.
Okej.
W ogóle, słuchajcie, historia z dzisiaj. Z dnia dzisiejszego.
No dobra, ja wam powiem, no. Zrobił sobie zdjęcie z fanami, wow, super historia, wygrałam.
Słuchajcie, wracając z pizzy, właśnie mama mnie zabrała, słuchajcie, na pizzę i dzieciaki z okazji dnia, słuchajcie, końca nauki, tak?
Zakończenie roku szkolnego. I słuchajcie, przy PSS-ie na ulicy, to jest Sienkiewicza chyba.
Nie, to nie jest Sienkiewicz, tylko przy Gołębiu.
Warszawska to jest dalej? Przy, słuchajcie, hotelu Gołębiewskim naprzeciwko w PSS-ie spotkaliśmy dwóch fanów, słuchajcie. Jeden z nich zrobił ode mnie całą sesję, słuchajcie, 3 zdjęcia czy tam 4.
Byłam fotografem.
Drugi, słuchajcie, podszedł, też zrobił sobie fotkę. Słuchajcie, zajebista sprawa.
Selfiaczka.
Dlaczego to jest zajebista sprawa? Ponieważ, słuchajcie, naprawdę napawa mnie ogromna duma, gdy, słuchajcie, ja gdy robię sobie, słuchajcie, z taką osobą zdjęcie, ja pytam, siemaneczko, wiecie, taksi, gościu do mnie podchodzi, siemanko, taksi, mogę zdjęcie, a ja spoko luzak, brachu, nie? Siemaneczko, oglądasz jakieś serie, może ten, to tamto. Słuchajcie, ja lubię sobie pogadać z fanami, taka integracja jest zajebista, bo te osoby mają okazję spotkać mnie w życiu realnym, uścisnąć mi dłoń. Ja, słuchajcie, powiedziałem, życzyłem miłych wakacji, udanych przede wszystkim, tam zdrowych i miłego oglądania wszystkich odcinków, że tam pozdrowię na fanpage'u i tak dalej. Także na fanpage'u też muszę napisać.
To sami wrzucą.
No, także słuchajcie, nie bójcie się podchodzić do mnie. Jeśli mnie gdziekolwiek widzicie, śmiało podejdźcie. Ja nie gryzę, co prawda Mika gryzie,
Ej, nieprawda, ja robię śliczne zdjęcia, więc możecie.
ale ja nie gryzę, słuchajcie, także do mnie możecie podbijać, mówcie do mnie śmiało, słuchajcie, taksi, nie żaden tam pan Patryk, tylko taksi po prostu, albo Patryk, albo siemaneczko po prostu i tyle. Ja jestem, słuchajcie, zwykłym gościem z bloków, nie?
Ej. Ale zacznijmy od tego, żebym cię nie zabrała w swoją stronę, to byś pojechał swoim samochodem i byś ich nie spotkał, więc dzięki komu? Dzięki mnie. Bęk!
Oczywiście, dobra, sprzedajemy wszystko prócz broni. Patrzymy, widzisz, tutaj mamy na plus 8, tak? To zostawiamy, tu jest minus 20, a tu plus 11. No i resztę możesz sprzedać.
Na pewno?
Teraz wszystko sprzedajesz, tak.
Na pewno.
Dobra, a ja sobie, słuchajcie, jeszcze strzelę lekkę popitkę. Wasze zdrówko, kochani, wasze zdrówko.
Ben. Mam. Ej, to nie.
Może ja ci pomogę, co?
Mam.
Ty enter klikaj po prostu.
Okej.
Od razu szybciej.
Nie narzekaj.
No. A, minus 19. No generalnie ja już, słuchajcie, tylko poluję na jakieś bronie i gadżety do broni. No nic więcej, bo nic więcej nie jest mi potrzebne. Także uznałem, że po prostu resztę będę sprzedawał, jakby na to nie patrzeć. Odpalimy sobie misyjkę i oczywiście trening. Pyc i lecimy dalej. Lecimy, jazda Kejla, lecisz tam. A czekaj, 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 czekaj.
No już.
Muszę zdjąć, już słuchajcie, bym zapomniał. Widzicie, ja jestem sklerotykiem jednak, ja po prostu mam sklerozę, nie?
Już.
Dobra, lecimy, tak. Czy uda nam się 20 poziom wbić dla naszego slimerka? Byłoby zarąbiście fajnie.
20 ma 17, to kiedy chcesz w ciągu 5 minut wbić?
No właśnie, słuchajcie, z tym może być problem. Nie no, 18 czy tam 19 wbije dziś na pewno. Ale czy 20? Zobaczymy, no może, słuchajcie, się przywarci, bo jeszcze mam dzisiaj bardzo dużo misji do zrobienia. 4 paski, bo nie robiłem, słuchajcie, misji. No więc jakby na to nie patrzeć, trzeba troszeczkę porobić. Ale spoko luzak, myślę, że z tym nie będzie problemu.
W ogóle mam 281 poziom, 4 miliony. Kilka osób też mnie pytało, Taksi, kiedy odcinek z Hero Zero? Słuchajcie, odcinki z Hero Zero będą co 5 dni. Co 5 dni wraz z kończeniem zadanek, słuchajcie, nadzwyczajnych, będziemy robili odcinek, czyli jak słuchajcie, teraz skończymy, tak, czyli mamy dzisiaj piątek, 13:30, ja wam to wrzucę o 15:00, no to słuchajcie, następny odcinek będzie za 5 dni, też mniej więcej o 15:00, ewentualnie za 6, ale to już tak maksymalnie. Także postaram się robić, słuchajcie, jak najczęściej oczywiście, ale też nie chciałbym was, no jakby na to nie patrzeć, tak zanudzać, bo jak robimy te wszystkie zadania nadzwyczajne, to ja przynajmniej mogę wam opowiedzieć coś, powiedzieć jakąś historyjkę, pośmiać się z czego, jakiś, słuchajcie, dobry żarcior. W ogóle ostatnio też pomyślałem, czy by nie poszukać jakichś fajnych żartów. O!
Potem, powiedz, że na razie.
Tofciu do mnie dzwoni, to czekajcie. Halo? No, siemano, Tofciu. Wiesz co, teraz nagrywam, zadzwonię do ciebie za 5-10 minut max, dobra? A, dobra, dobra, to zadzwonię potem, siemaneczko.
Już wiem, tutaj na browarka.
Dobra, Tofu, słuchajcie, do mnie zadzwonił, kurczę. Także musimy się troszeczkę sprężać. Ale dobra, luzik, damy radę. Damy radę. Brak miejsca w inwentarzu, no proszę.
Co z tym? A to zostaje, o to, no, o to usunąć.
Wiesz co, rzutki tak. Pokaż, mogę? Tak. Możesz to usunąć, jak dziecko.
To też.
Tak. No ale nie pytaj, po prostu jak coś, jak piszę minus, to usuwaj.
Nie, bo zaraz będzie...
Zawsze gdzie jest minus, załóżmy w łącznych, wiesz gdzie są łączne, tak? O tutaj, razem. A pokaż, a to akurat zrobimy tutaj, bo tutaj masz jakby to, pyc i widzisz, minus 29, no i enter.
To za dużo, ja nie mam czasu.
No co? Dobra, lecimy. A minus 13, niepotrzebne. No nie podejrzewam, że prędko nam się nic dobrego nie trafi w ogóle w tych lożkach, bo no w zadaniach nadzwyczajnych, no z przyzwyczajenie z Hero Zero bez przesady.
W jakich lożkach?
Z Shakes and Fidget, ja pierdzielę, już mi się te gry mylą, słuchajcie, mam naprawdę tyle tego nagrywam, że już mi się mylą wszystkie Shake'i, Hero Zero, Hero Zero i tak dalej, no wszystko mi się myli. Dobra, no tak jak mówię, dzisiaj dopiero odpalamy pyc i lecimy dalej. Mogę teraz ja trochę?
No to Nie!
<laughs> Ja pierdzielę. Ach.
Też cię kocham.
Dobra, no to lecimy. I pyc, ósemeczka. Wszystko, słuchajcie, wchodzi na easy, jak w masło, jak nożem w masło, słuchajcie, byście poszmarowali po prostu chlebem, nie? Także easy.
Masło posmarowalibyście chlebem. Masz rację. Ja też smaruję masło chlebem.
To jest easy peasy. W ogóle, słuchajcie, nie macie czasem wrażenia, że załóżmy wasze koleżanki w szkole jedyne co się nadają to na chleb i szmarować? A, dobre, co, Kejlozort? Dobre. Zarąbiste, aż bym powiedział. Dobra, lecimy dalej.
O nie.
O nie, pospolity złodziejaszek.
O nie. Ja ci dam.
Dojedźmy go.
Walka wygrana.
No wiadomo.
Pięknie.
Jak ja robię, to ja wszystko wygram.
No i słuchajcie, no nawet 18 poziomu jeszcze nie wbił.
Au!
To jest dziwne, to jest dziwne. I 6 na 10, 7 na 10, przepraszam. Lecimy dalej. Budowniczy, słuchajcie, dostają wszyscy w trymbol jak leci.
I dobrze im tak.
Ósemeczka, facet, pizdeczka. I lecimy dalej, dziewiąteczka. Opsalala, architektoniczna gwiazda.
O tak.
Dziesiąteczka.
Brawo ja!
I opsa. No i słuchajcie, mamy tryb specjalny zakończony.
Uuu.
Zobacz, ile jeszcze zostało. Chyba dwa, tak?
3, 4.
4. Uuu, ludziu! No to słuchajcie, przynajmniej będziecie mieli dłuższe odcinki teraz. Nie będą częściej, ale przynajmniej będą dłuższe.
Ha, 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 ha.
Także będziemy mogli sobie pogadać. Pokaż, Kejla, ja ci pokażę.
Nie, daj skończę, daj skończę.
Dobra, teraz ja. No teraz ja, no.
Nie, ja.
Teraz ja, dawaj.
Ja.
Dobra, masz chwilę.
No okej.
Tylko szybko, no. Bo to trzeba, słuchajcie, szybciej robić, żeby was też nie zanudzać za bardzo.
Ale ze mną się nikt nie nudzi. Ze mną wszyscy są szczęśliwi.
Tren się skończył.
Już ci włączę. Co z tym? To włożyć tu, czy to tam?
Pokaż, mogę?
Możesz. To wygląda na jakąś...
Dobra, teraz ja przyjmuję stery. Patrz, zobacz tam, czy nas dobrze widać. Chyba dobrze, co?
No, może być.
Dobra, to tak, ja zakładam sobie pyc, pyc, pyc. Wszystko sprzedajemy, tak, pięknie, elegancik, francik, kurczę, pizdeczka, glancuś.
A to nie masz tego... Nie można tego wrzucać do tej skrzyneczki, a później sobie to pousuwać?
Nie.
Byłoby szybciej.
Nie.
Tak.
Nie. Nie.
Nie kłóć się. Nie masz racji.
Dobra. Tren nam się skończył. Ciekawe, ile mamy trenów łącznie zrobionych. Zaraz wam pokażę.
Niedużo.
Trenów... O, czekajcie, bo to misyjka jeszcze się skończyła.
No, skończyła.
A nie, to ten, tutaj.
Sam się...
Dobra, oczywiście zdejmijmy to. Co tu robią dwie itemki tak nagle z dubska? Dobra, nie pytam, nie pytam. Lecimy dalej. Przekręt na całego. I już, piąteczka, pyc. Polecieli. Opsalala, ale to słuchajcie, szybko leci. Osiemnastkę to nawet zaraz będzie miał.
No.
Ja już, słuchajcie, miałem osiemnastkę. <laughs> Kapunia taksuś. Dobra, no i mamy 18 poziom slimerek. W 20 dostanę już rozpieszczenie, także te walki gildii będą nieco łatwiejsze. Tylko no, trzeba doczekać, słuchajcie, trzeba jeszcze doczekać w tej chwili. Ops. No i lecimy.
Dawaj, dawaj.
Jedyneczka, jedyneczka, pani ze służb bezpieczeństwa. I dwójeczka, kontrolowany astronauta również dostaje w trymboli.
O, włosione jaja znowu dostał w trymbol.
To?
Czwóreczka. O, tu był pindol awanturnik.
Wcale nie.
To był, słuchajcie, to jest właśnie dobre określenie.
Nie.
Pindol awanturnik. Kelner kosmita nas wita w progu. Synu, ja nie takie rzeczy pokonywałem. Jakiś hot dog, słuchajcie, pa. Co pizdog, aha.
<laughs> Ty nawet turniu, ty.
Pizdog, lol. Tak, słuchajcie, dopiero teraz zobaczyłem, że to jest pizdog. Ja pierdzielę. Ale czy, słuchajcie, czy oni robią to specjalnie?
Tam nie ma z.
Nie, no to był Space, a ja przeczytałem Space Dog. A ja Pizdog. Jezusie Chrystusie, słuchajcie, ale to skojarzenia po prostu.
Turniu, ty. Wiadomo, kto to jest niezaspokojony.
Wojna słów, no pewnie. Dobra, szef kosmitów też dostał w trymbol. A szef kosmitów to, słuchajcie, jest fasolka po brytońsku. Znaczy taka fasolka w sumie zwykła, zielona, nie? O, groszek, o!
Groszek jest dobry.
Nazwijmy go, słuchajcie, groszkiem. Czyli szef kosmita to od dzisiaj groszek.
Ale ja lubię groszek.
Pan G tak zwany. Dobra. I tutaj musimy nie, no gdzie tak coś musisz tutaj kliknąć. Poszukajmy. Tutaj jest...
3 na 10.
Dobra, opłaca się w miarę.
Damy radę.
Lecimy z tym. Lecimy na pyrę.
Sprzedawaj.
Dobra, sprzedaję wszystko elegancko. A, hopsa, hopsa. No nic się nie trafia jako tako, zobaczcie, no. Jak ja mam już, słuchajcie, dużo lepszą na przykład tutaj, tak? 1672, no to jest ogrom. Ogrom statów, to jest nie do pokonania. To jest Cybulandia po prostu, moja ukochana. Dobra. Dwójeczka, dwójeczka, stop, stop, stop. Pyc, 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 pyc. Czwóreczka, lecimy, jazda, monter rusztowań. Na pyrę go, słuchajcie, na pyrę go ładuję. Kąpielowy, synku, ósemeczka, brygadzista na budowie. Tak, coś zaraz ci tu prawdę powie.
Wskoczyłabym do tego basenu.
No ja, słuchajcie, też dzisiaj jest taki upał. Po prostu jest taki upał, no, że to jest masakra po prostu. No ale trzeba sobie jakoś radzić, na dojki trzeba jeździć, kochanie, w taką pogodę.
Ty nie wiem, gdzie pojedziesz, bo zaraz wszyscy pojadą i nie pojedziemy.
Nie, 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 dobra, ej, nie, nie jeżdżę na dojki w Białymstoku, nie, nie. Nie no, słuchajcie, raz na jakiś czas trzeba się wykąpać, jajka zmoczyć.
Augustów i okolice. Nieważne nad które jezioro, ważne, że pojadą.
A, no. Augustów też, słuchajcie, będziemy w tym roku w Augustowie, w Ełku, także jakby jacyś fani tutaj, kurczę, mnie zobaczyli, to tak to byłem ja, to niepodrabiany tak, coś, także podbijajcie śmiało, nie bójcie się, ja jestem otwarty, mój rozwór jest otwarty, także, no, nic, nieważne.
Co?
Dobra, 309, asystent inżyniera i kończy się tu właśnie jego kariera. I teraz tak, wjeżdżamy na kolejnego inżyniera, tym razem bez planu i będziemy mu wpuszczać... No Mika, wymyśl coś, no co ja tylko będę kurczę tu rapował na odcinku?
Bo ja nie będę.
Robot odkurzający! Pararara, bardziej wkurzający niż odkurzający. Kochanie, ja wyskoczę na chwilę do Tofa, chcesz przejąć władzę nad odcinkiem?
Nie!
Nie?
Nie.
A po co masz iść do niego?
Dlaczego my przegraliśmy? <gasps> Nie!
Uuu. Cicho.
Dlaczego, typie? Bo nam się włożyło, akurat nam to musiało wypaść, serio? Dobra, nieważne. A zaraz naprawimy całą sytuację, mam nadzieję.
Tak, całkowicie.
Całą, słuchajcie, situation education tutaj trzeba będzie poprawić.
Blam, blam, blam.
Stópek życia to jest. Dobra, kolejna, hopsa.
Taki twój los, no.
I atakujemy go, cwaniaka, bydlaka, śmierdziela, pedała. <gasps> Co tam było?
Bierem go.
Podwyższasz... A, ja wiem. Ja wiem to. Ja to wiem, przycia. Przycia, ja to wiem. Dobra. I wszystko zwyciężone, przybija 5!
Wygraliśmy.
Kabum!
Ała!
A masz! Za potop szwedzki, dobra.
Ała.
Lecimy dalej. Ej, czekajcie, bo teraz nam się tutaj skończy.
Gdzie ty chcesz lecieć?
Teraz, słuchajcie, będzie trzeba zrobić tą z misyjką, tak? Ale najpierw 23, 16, 12, no dobra, 23. Odpalmy. A my zrobimy sobie tak. Kayla, słuchajcie, nam tutaj dzisiaj, teraz mam tylko tyle, tak?
Co ja?
Dobra, trzeba jeszcze będzie to odwirować na początek. O, dobra, daję siły. Kayla, posłuchaj, mam dla ciebie zadanie.
Co? No co?
Trzeba będzie to...
No misia!
Nie, nie, nie na misia, misie z drogi, dwa oponki, nie opłaca się.
Ej no!
Ale można na...
Pieniążka.
Czy miś tu jest? Jest, na misia można.
Na misia! Tak!
15 tysięcy, co?
Ja chcę wszystko na misia.
Dobra, nie, ale tego misia, słuchaj, będziesz musiała
Na misia. Misia zamieni na misia.
A.
Ten ma oksy.
Czekajcie, zrobimy inaczej. Ten ma oksy.
No tak.
Patrz, zrobimy tak, pyc. I tutaj za każdym razem tak, nie? I pyc.
No to siedź.
I przerobisz.
No, no tak.
Przerobisz? Dobra, to zrób to.
No to się nie ruszaj. Ale na wszystkie niebieskie?
Dobra, może ja to zrobię. Na byle jakie, po prostu musimy 50 razy tak zrobić.
No gdzie to jest?
Albo wiecie co, słuchajcie, żeby nie przedłużać. Zróbmy tak, ja teraz to zrobimy 50 razy i za chwilę do was wracamy. Także ZW. Okej, słuchajcie, już do was wracamy, jeszcze tylko 6 razy sobie przerobimy, jeszcze właściwie 5 i już za chwilkę będziemy mieli bohaterskie zadanie ukończone. Już kolejne, tak naprawdę, słuchajcie, żeby to głębiej wziąć i tak naprawdę po co ja to robię, to bym wam odpowiedział szczerze, nie wiem, <laughs> nie wiem, ale słuchajcie, robię to, bo wiem, że słuchajcie, w takich rzeczach nikt nie patrzy na fabułę, co prawda to nie jest fabuła, nie wiem, czy można tak to ująć jako taką, żeby to fabuła była jakakolwiek, co prawda to są zadania, prawda? No ale bez przesady, tego i tak nikt nie czyta. No ale słuchajcie, postanowiłem tak zrobić, więc zróbmy, po prostu tak zróbmy, nie? I trzeba takie rzeczy mieć na uwadze, bo słuchajcie, przynajmniej jest unikatowa seria, że nie robię cały czas tego samego.
Już się świeci.
I mamy 10 jednostek treningowych, proszę bardzo, zrealizuj teraz, oczywiście, że zrealizuj teraz.
I mamy o 10 mniej.
Więcej.
Do zrobienia.
Tak.
A myślałam, że tam się robił, no ale nieważne. To będziesz trzeba cały dzień robić.
No.
Żal.
Dobra. Okej, także się udało, słuchajcie, zobaczcie, nasza misja, słuchajcie, już siadła jedna więcej, 495. Ale dumny jestem. Słuchajcie, teraz muszę przerobić ile przedmiotów? O, już nie trzeba przerabiać przedmiotów, to zajebiście.
Teraz musisz prać.
Teraz muszę je prać i to już najprawdopodobniej ostatnie jest i ściągać.
I prasować.
No dobrze. I no to nie będzie łatwo.
Damy radę.
Dobra. Ale no właśnie, kto jak nie my. Zobaczcie, jeśli chodzi o widok, to ja mam najwięcej zrobione w sklepie właśnie. Ale czekajcie. O nie, tego trzeba będzie bardzo dużo, słuchajcie. O nie. Dobra, no z tym już będzie gorzej, jakby na to nie patrzeć.
No, mamy czas.
No ale dobra, słuchajcie, mamy jeszcze całe, całe życie. Dobra, teraz tak. Odpalmy sobie kolejny. 16, 12. Dobra, odpalmy sobie tą.
Okej.
Okej, no i słuchajcie, jeśli chodzi o dzisiejszy odcineczek, to to było na tyle. No zostało nam już tylko przeczytać kilka wiadomości. Dobra, sobie poprosimy tutaj naszych ziomeczków o te. Ej, dobra, to skoro tak, to ja sobie może pominę. Obejrzyjmy filmik!
Ile? 2 minuty? 30 sekund?
Czekaj.
W ogóle się włączy?
Dawaj! Ale telewizor jaki fajny, kurczę, tutaj. O, no play!
Prezent, chcę go mieć.
Play, akurat moja firma.
Zawalczmy o prezent. Jak
Znaczy nie zapłacili mi, więc nie wiem, czy moja. Ja nie wiem, z czego mam. Dobra, także 50 sekund.
Brawo.
No i lecimy z czytaniem wiadomości, słuchajcie. Dobra, prośby, oczywiście pomagamy wszystkim. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ostatnia
Aktualizacja.
aktualizacja wprowadziła to, że od razu, słuchajcie, wszyscy automatycznie z waszej gildii pojawiają się na waszej liście znajomych. Jak widzicie, na mojej też są wszyscy, prawda? Także, no to jest kolejna sprawa, bierzcie to pod uwagę, bo dzięki temu może wam to pomóc w czymś, tak? Dobra, lecimy. Demon 356, pozdrów na odcinku, pozdrawiamy Demona.
Tak działa? Nie działa.
Nie. Ej, siema, Batman, siema, o, fajna minka, dzięki, pozdrawiam serdecznie. Siema Taksi, pozdrawiam na odcineczku, Dawid Rekin, pozdrawiamy.
Hejo.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy serdecznie. Pozdrawiam na odcinku OCZ.pl, pozdrawiamy cię serdecznie. Jak tam leci, mordeczko, pozdrówki, zajebiście Giorgio Ulani, <laughs> pozdrawiam. Siema, pozdrawiam cały ty, oceń moje staty. Statów niestety nie oceniam, ale pozdrowić cię mogę jak najbardziej. Pozdrawiamy! Fajne masz filmiki na ty GTA 40, nie, GT 4 5A. Pozdrawiam serdecznie.
No wiadomo.
Dzięki, oczywiście, dziękuję. Ocenisz staty, szuśny kutas, nie, skośny, przepraszam, nie oceniam.
Skośny. <laughs>
Zomixe, hej Taksi, jestem twoim widzem, a także świetnym graczem. Może masz jakieś porady, z góry dzięki. Zapraszam cię na kilka moich poradników, ale to w osobnych odcineczkach, nie? Mega Smurfik, pozdrowisz na odcinku i ocenisz moje staty, please. Niestety statów nie oceniam, jednakże mogę cię pozdrowić i pozdrawiamy tego użytkownika jak najbardziej mocno, ale to mocno.
Oczywiście.
Dobrze, kochani, no to co, my się będziemy już z wami żegnać, zapraszamy was na kolejne odcinki, kolejne serie. Jeśli filmik wam się podobał, zostawcie łapeczkę, jeśli nie macie jeszcze konta, zarejestrujcie się, polecam wszystkim serdecznie. Taksi ZRT oraz siemaneczko, kochani!
Mika.